Tylko to
Cześć! Witajcie na naszym kanale Twins Story Vlog. To, co słyszycie, to, co słyszycie w tle, to są dziewczynki.
taki ta pani jest ta, a ja jestem księżniczką.
A dokładnie Nela teraz. Super, Nela sama komponuje.
To nie jest ta, to tak.
<laughs>
Jest ta, nie jest ta.
Ekstra.
To nie tak jest tańcie, dopiero za rano, to nie za rano. Był sobie kominiarz, nie pasterzy, nie możecie iść do Betlejem, bo tam jest zagrożenie i nie można tam wejść. Panie pasterze, musicie leżeć w łóżkach, musicie wrócić do stajenki.
Koniec?
Tak.
Brawo, brawo! Nelusia się dorwała do keyboarda, bo robiliśmy dzisiaj, e, nagrywaliśmy odcinek na kanał Dziewczyn Komedie. E, mama chce zostać piosenkarką, więc...
To ja, to ja, skąd?
E, i keyboard został. Dziewczyny wróciły z przedszkola. Dzisiaj dziewczyny, słuchajcie, były pierwszy raz w przedszkolu od dwóch miesięcy. W związku z tym e, takie, wiecie, wróciły wesolutkie, bo widziały się ze wszystkimi kolegami, tak, koleżankami, wszystko fajnie było. No i jak zobaczyły jeszcze keyboardzik, no to już w ogóle jest ekstra. Lila dawała koncert przed chwilą, ale już nie udało mi się tego nagrać. A Nelusia koncertuje teraz.
Ja chciałam taki e, e, ładny koncert.
Chciałaś dać koncert ładny? A to może zaśpiewaj Pójdźmy wszyscy do stajenki?
Dobra.
No to już, słuchamy.
Dobra.
No.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Go.
Wi- witaj Jezu ukochany, od patryja Przekany od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Ekstra. Brawo! Super! <laughs> Coś tu sobie jakiś pogłos włączyłaś, ja nie wiem, bo mi się, ja się na tym nie znam.
To
Jakieś tony, tak? No właśnie, jakiś pogłos sobie taki włączyłaś, ja nie wiem, co tutaj się... Jakżeż coś tu się z tym robi, to ja nie mam bladego pojęcia, ale może... No nie mam, niestety. Niestety nie pomogę ci. Gdzieś tutaj... Albo może poczekaj. O, no i teraz spróbuj. No, jak na pianinie, tak? Tu ja sobie zaznaczyłam, bo miałam się kiedyś uczyć kolęd, ale kupiłam keyboard w zeszłym roku i tak leży i nie było czasu.
panie. Panie.
Któż to takie rzeczy robi?
Powiedziałam
A ja wam coś pokażę. Ja wam coś pokażę, bo wy sobie pewnie myślicie, gdzie jest Lila. A Lila właśnie skorzystała z okazji i ja wam teraz coś pokażę. Patrzcie się. A kto to jest? Kto to zwinął mamie telefon?
tańcz pasterze, Bóg się wam rodzi.
Lila zwinęła mi telefon i ogląda shortsy. Tak? Może my też takiego shortsa nagramy, co?
Tańcie pasterze,
To jest TikTok.
To nie <laughs> TikTok, TikTok na YouTubie.
Bóg się wam rodzi.
Ja mam TikToka zablokowanego, odkąd mi Lila na TikToka zaczęła wchodzić.
Tańcie pasterze.
Więc tylko u nas w domu tato na TikTok, z TikTokiem jest za pan brat. A ja wylogowałam się z konta, żeby Lila tam nie klikała, bo po prostu ona tam kocha wchodzi, kochała wchodzić na TikToka i szurać. A teraz jak pojawiły się shortsy na YouTubie, no to ona oczywiście scrolluje cały czas te shortsy i tam sobie ogląda różne rzeczy. Więc muszę chyba też coś z tym zrobić. Wcale nie jestem jakoś tak mocno e, fanem, żeby to tak... Znaczy to jest wiadomo fajne, no to i dla dorosłych, i dla dzieci. Z tym, że jeżeli chodzi o TikToka, no to bardzo mi się nie podoba to, że tam, e, wiecie, wszystkie treści można znaleźć i nie wiadomo, co się za chwileczkę pokaże. I że te treści nie są w żaden sposób y, jakby dopasowywane do wieku tego odbiorcy i w ogóle, bo pomimo tego, że ja głównie oglądam kotki i pieski, bo to jakoś tak to mi się najbardziej podoba, no to pokazują mi się przeróżne rzeczy, wiecie, łącznie z przeklinaniem i tak dalej, więc to mi się nie podoba już. Co innego, jeżeli to widzi ktoś dorosły, a co innego, jeżeli treści, które nie są dla nich przeznaczone, oglądają dzieci. Teraz Nela daje drugi koncert.
Celina!
Nie.
Baw się, baw, dziecko drogie.
Ale nie gra.
Nie gra? Wyłączyło się? A cóż tam się stało? Lila, telefon proszę oddać mamie. Szczwaniaczku mały. No to nie wiem.
A może wydało? A może się wydało wało?
Wydawało? Co się wydawało?
Nie wydało. Nie umiem to.
Nie, bo się nie świeci. Rozładowało?
Tak.
Nie wiem, kochanie. Może kabel się tam gdzieś przy ten... Dobra, zaraz będziemy to się patrzeć na to.
A zaraz to...
Dziewczynki poszły do przedszkola, a w przedszkolu, wyobraźcie sobie, ciocie podały dla dziewczynek prezent, który przyniosła gwiazdka i zostawiła w przedszkolu dla nich. Będziesz otwierać? Które twoje?
Ej, chyba. Pod, podpis. Nie ma tu pod...
Nie ma podpisane, nie. Możecie sobie wybrać, które chcecie. Czy ten, czy ten chcesz?
Tak.
Ten chcesz, dobra. No to już to otwieramy.
Tak.
Otwieraj, co tam w środku jest?
A tutaj całe zakazanie.
Tu jest zakazanie, że nie wolno dzieciom poniżej trzeciego roku życia, ponieważ tam jest w środku zabawka i tam są małe elementy. A ty już masz ile? Cztery, brawo. No to ty już możesz. To otwieramy.
Dam radę.
Kokardka tutaj jest, trzeba pociągnąć. No i super. Otwieramy. A tu Mikołaj z niespodzianką.
Mikołaj! Jest! Jest!
I książeczka. Święta z bajkami. O, będziemy czytać?
Tak.
Super. Królewna Śnieżka i Krasnoludki, popatrz.
I zła macocha.
I Zła Macocha. Jakie są jeszcze tytuły? Gdzieś tu są z przodu tytuły albo z tyłu? A może z tyłu są tytuły? Gdzieś zawsze jakieś tytuły są. O! Jest Królewna Śnieżka i siedmiu kras- i krasnoludki, Zaklęty Książę, Piękna i Bestia, Dziewczynka z zapałkami, Jaś i zaczarowana fasola oraz nowe szaty cesarza.
Nie tutaj.
Super, będziemy czytać nie wszystkie.
To tam Mikołaj! Ja chcę teraz czytać.
No to już będziemy czytać. Otwórz, Lila, ty swoją, bo ty masz inną książeczkę z innymi bajkami.
Nie, bo ja chciałam, żeby tam, żeby tam były czekoladki.
A tutaj nie ma czekolady, tylko wydłu był Mikołaj. No to, ale Mikołaj to jest przecież czekolada, nie?
Ale jak? Nie, bo ja nie chcę takiego mojej mamy.
Oj, to czekoladki tam zaraz jakieś znajdziemy.
Ej, ej, czytaj mama.
Czytaj, mama, zaraz będziemy czytać. Otworzymy jeszcze Lili.
To Pablo.
Otwórz dla Lilej, albo Lila otwórz ty, zobaczymy, co tam jest w środku.
Pięć.
I zaraz będziemy czytać bajeczki.
Siedem krasnolud.
No tutaj trzeba rozwiązać. Nie, tutaj trzeba, kochanie, rozwiązać.
Siedem krasnoludków.
Puść. Zrobił się ten. Zagdzało się, tak?
Zła macocha. Właśnie chciała.
No ciągnij. Ciągnij tutaj, Lila.
Soń, soń i soń.
Lila, ciągnij, zostaw telefon.
Nie soń, soń i soń.
Ciągnij tutaj. Nie, to, papier, folię ciągnij, folię tutaj. Tutaj ciągnij folię, no.
Nie soń, nie soń.
No, z całej siły, z całej siły ciągnij, żeby otworzyć.
Nie, pardon.
Dobra, otworzyłam. Jest Mikołaj różowy. I do tego są święta z bajkami, a tutaj będą inne bajki. Nela, otwórz ty, pociągnij tą folię, roz, rozedrzyj.
No.
Folię, folię, folię. O właśnie, dobra. Tu są bajkowe święta takie, tamte mieliśmy niebieskie, a te mamy takie y, morski kolor, chociaż tutaj chyba jest taki bardziej granatowy, ale generalnie on jest morski. I tu mamy tak, Kopciuszek, Śpiąca Królewna, Brzydkie Kaczątko, Roszpunka, Rumpelsztynkiel, Wilk i siedem koźlątek oraz Kot w butach. No, no to też mamy dużo fajnych bajek. No to będziemy zaraz wszystko czytać.
I kot w butach.
Zaraz będziemy wszystko czytać.
No.
Ekstra, super, nie?
Kot w butach to jest śmieszne.
Śmieszne. A powiedz jeszcze, jak było dzisiaj w przedszkolu.
I fajnie!
<laughs> Jaki entuzjazm. Cieszysz się, że wróciłaś do przedszkola? Że już jesteś zdrowa, tak? I wracasz do przedszkola? Cieszysz się? A rano nie chciałam za bardzo iść do przedszkola, nie? Bo śpiąca byłam, tak?
I nie, jak dawno e, e, zwróciliśmy lekarza, oby nie chcieliśmy iść do przedszkola.
Mhm. No dokładnie tak było.
Ale cały czas mi się to przypi- przypomina w oczach.
W oczach ci się przypomina, jak byłaś z Nelą, z Lilą u lekarza i nie chciałaś później iść do przedszkola, tak?
Tak, cały czas mi się coś przycina.
Przypomina ci się, aha. No dobra, ale już poszłyście dzisiaj do przedszkola, mówisz, że fajnie było.
Ej, mama, czytaj.
Ćwiczyłyście wierszyki na dzień babci i dziadka?
I tak!
I co, umiałaś swój wierszyk powiedzieć?
Tak.
I ciocia mówiła, że ładnie?
I tak!
Zgrywusie ty.
Nela, powiedz mamie, co ci się śniło? To jest ciekawe.
Co ci się śniło dzisiaj?
Co ci się śniło z tymi smerfami? Jak to było?
Ej.
Byłaś kotkiem?
Nie.
A jak to było?
To jak to był sen?
Wiesz.
No, opowiedz nam, widzom.
Wczoraj mi się przyśniło, że e, złapał mnie kamel, taki od smerfów chłopak i mnie
Gargamel.
Gargamel.
garmałkę e, i zamienił mnie w małpę.
Gargamel, mhm. W małpę cię zamienił Gargamel?
Tak mi się to śniło.
I co ty robiłaś tam, jak byłaś małpką?
<laughs> E, wspinałam się na drzewo.
Aha, wspinałaś się na drzewo, rozumiem. No, takie sny. Ciekawe. Bardzo ciekawe sny. Dobra. To słuchajcie, na razie się z wami żegnamy, idziemy czytać te bajki. Poza tym jeszcze musimy zjeść obiad, bo dopiero dziewczyny niedawno wróciły z przedszkola, więc jeszcze wiecie, coś tam trzeba przekąsić, bo jest szesnasta. Śpiewamy? Minęło, słuchajcie, trochę czasu i teraz Lila daje koncert.
Jeden, dwa, jeden, Jeden.
No i co śpiewasz?
Dwa, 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 dwa,
Ojej! Nie ma piosenki żadnej?
Jest.
Nela, podkład tak? Puściłaś taki?
Jest tak. Ula, la, la, la. Dawno, dawno temu była sobie mama. Nie po polsku, bo, bo e, e, tak zrobiłam.
Mhm.
Dawno, dawno temu była sobie mama i była w lesie, zbierała maliny.
Tak.
A potem był tata mamy.
Mhm.
Był tata mamy
<laughs> Tata mamy był, no, no.
i szły za lądkę, a potem był, była pani na rowerze, a, a potem mama z tatą szli do domu i zobaczyli, że Żandik chce się pogłaskać, a Nela i Lila głaskają Żandzika.
Mhm. No. Mhm.
I już koniec.
Aha. I koniec. I to była historia o...
To jest koniec, jest.
Dobrze.
Teraz ja powiem.
Historia o głaskaniu Zandzika, tak?
Nie, jeszcze nie koniec. I, i, i postanowili mama i tata pić herbatkę. Mama w swoim kubku, a tata w swoim. I postanowili wypić cały kubek, a potem szli znowu do lasu i zbierali liście.
Mhm. Mhm. No świetnie.
I, i chciały
Ekstra. Świetna bajka.
Tato zaraz po prostu gęsiej skórki aż dostał, tak piszczy.
No.
Nie trzymaj tak blisko! Jej!
Tato, co ty taki drażliwy jesteś?
Ła, ja idę, ja idę.
la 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 la. I śpiew, mama z tatą śpiewa, śpiewali sobie piosenkę taką la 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 la, kołysanka śpi sobie, la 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 go, dzieci sobie śpi, la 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 la, taką bajkę.
Super. Mhm.
A potem to mama ma, mają, mają dzieciusia, to więc mus, e, muszą dać ochotę.
Ej, głośno! Potem mama i tata mają dzidziusia. Okej, dobra.
To już e, nie koniec. Muszę chcę.
Masz tu siadasz, dobra, no.
Co to jest?
Nie wiem, coś tu Nela bo przyciskała.
Super.
I śpiewali sobie na dziecka la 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 la. A potem
No.
jadli ciasteczka z workami, ale to są na babci i dziadka. Zapomnieli, ale muszę zrobić od nowa. Lubią robić ciasteczka takie na babci i dziadka, bo dzisiaj jest dzień urodzinów babci i dziadka.
Mhm.
A na wejdzie Lila i Nela dawają prezenty na bab na babci i dziadka. Ten mikrofon nie działa.
Nie wiem. Halo, halo. No, coś się zepsuło. Halo, halo, halo.
I Halloween.
I Halloween?
Tak. Filip.
No to super. Macie już dziewczyny pamiątkę.
I mama z tatą postanowili jeść kanapkę i zrobili ciasteczka takie ładne, śliczne.
I kończymy z tym, no.
Układali jeden i znowu tak po jednym, po jednym naokoło i, i ciasteczka są ładne.
Mhm.
A potem posypali je posypką, ale nasypali na talerz i obrócili i, i jest takie całe ładne z posypką. Całe ładne. To, to już koniec twoja
Super. Koniec. No to się ukłoń ładnie.
piosenkę twoja.
Ukłoń się ładnie. Ty umiesz się ładnie kłaniać. Ślicznie, pięknie. Oj, frotka gdzieś tu się zgubiła. Zaraz będziemy frotki szukać.
Gdzie?
Trzeba warkoczyka zrobić.
Gdzie?
Gdzie? No i już pobiega. No, to mieliście okazję zobaczyć, jaka twórczość jest dziewczyn. Z jednej strony Nela śpiewała, z drugiej strony Lila opowiada bajki, także dzieje się, dzieje się, nie ma to tamto. Koncerty u nas w domu są non-stop, non-stop są jakieś przedstawienia, więc wiecie, nie nudzimy się, nie nudzimy się do teatru, już chodzić nie musimy, nasze dziewczyny nam zapewniają wszelakie rozrywki. <laughs> Dobra, kończymy tego vloga, dziękujemy Wam, <laughs> że oglądaliście, pozdrawiamy Was serdecznie. I co, zapraszamy na kolejny odcinek. Tego vloga widzicie, yy, będziecie widzieli zaraz w środę, a kolejny vlog będzie w piątek. Tak, ten vlog jest w środę, a kolejnego vloga będziecie widzieli w piątek, po Trzech Królach. No więc do zobaczenia w takim razie w piątek, siódmego. Pozdrawiam, pa pa!